Ile bolidów będę w stanie wziąć na jednym okrążeniu, jadąc Ferrari na torze w Imoli na najtrudniejszym poziomie trudności w F jeden dwa tysiące dwadzieścia pięć? Chodź, a pokażę Ci. Składamy się w pierwszy zakręt i tutaj dochodzi do kontaktu z ostatnim kierowcą, a teraz tutaj od e, wewnętrznej staramy się wyprzedzać, ale nam się nie udaje tutaj, bot jakiś jeszcze dostał karę w ogóle dwóch sekund, co jest bardzo e, tutaj ciekawym zjawiskiem. Teraz udaje nam się wyprzedzić następnego kierowcę i teraz do zakrętu numer pięć wyprzedzamy kolejnych kierowców. Teraz dochodzi do kontaktu z Kick Sauberem, go wynosi na zewnętrzną latarkę, a my wykorzystujemy to, włączamy system E R S i od wewnętrznej wyprzedzamy e, kierowcę Kick Saubera. I teraz zbliżamy się e, tutaj do tego zakrętu w prawo, staramy się wyprzedzić i robimy to. E, bardzo ładne wyprzedzenie e, z naszej strony i teraz zbliżamy się do szykany i będziemy starać się dojechać do ostatniego zakrętu Alpine. Teraz wychodzimy z szykany, bardzo ładnie przejechana, od razu odpalamy system R C, przepalamy się tyle, ile możemy, żeby zdajwować e, tutaj kierowcę Alpine, więc czy nam się to udaje? Udaje nam się, e, bardzo ładny manewr, wychodzimy na prostą, jesteśmy trzynaści końcowo. Jeżeli widzisz to teraz, napisz Sigma, a przypnę ci serce.